Milioner zaprosił byłą narzeczoną na swój ślub, by zobaczyć jej cierpienie, ale ona pojawiła się z trójką dzieci identycznych do niego. To, co odkrył później, zszokowało wszystkich. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić emocjonujące historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Michał Nowicki patrzył na swoje odbicie w szklanej tafli okna, wsłuchując się w ciszę biura, przerywaną jedynie cichym szumem wentylacji i okazjonalnym dźwiękiem samochodów sunących po ulicach daleko poniżej. Sylwetka, którą widział, była uosobieniem wszystkiego, do czego dążył przez lata. Nieskazitelny garnitur, precyzyjnie dobrany krawat, włosy ułożone z chirurgiczną dokładnością, a w oczach chłód i pewność człowieka, który nie zna porażki. Michał nie wierzył w przypadki. Nic w jego życiu nie działo się spontanicznie. Każdy krok, każda decyzja była wynikiem drobiazgowej analizy, każdy ruch przemyślany. Nie popełniał błędów, a jeśli już, to wyciągał z nich wnioski szybciej niż inni zdążyliby je zauważyć. Był tam, gdzie był, ponieważ sam się tam umieścił. Odwrócił się od okna i spojrzał na biurko. Na środku leżało eleganckie, czarne pudełko, jakby wyczekujące jego uwagi. Przez kilka sekund Michał przyglądał się mu w milczeniu, nie spiesząc się. W końcu przesunął palcami po gładkiej powierzchni i powoli podniósł wieczko. W środku spoczywały zaproszenia. Każde starannie zaprojektowane, wydrukowane na grubym kremowym papierze z delikatnym złoceniem na brzegach. Michał wsunął dłoń do środka i wyjął jedno, przesuwając opuszkami palców po eleganckich literach. Aleksandra Stawski. Przez chwilę patrzył na to imię, jakby miało moc przywołania czegoś, co od dawna było zamknięte głęboko w jego pamięci. Poczuł znajome ukłucie, ale szybko je zignorował. Cokolwiek kiedyś czuł, było to tak odległe jak inna epoka. Nacisnął przycisk interkomu. Anna. Chwila ciszy, zanim jego asystentka odpowiedziała. Tak, panie Nowicki, chcę, żeby to zaproszenie zostało dostarczone osobiście, do rąk własnych. Do kogo? Michał obrócił się ponownie do okna, wodząc wzrokiem po nocnym krajobrazie miasta. Doktor Stawski. Po drugiej stronie zapadła cisza. Doktor Stawski? Powtórzyła ostrożnie Anna, jakby się przesłyszała. Michał nie odpowiedział od razu. Oparł dłonie na biurku, czując pod palcami chłód szkła. Dokładnie. Asystentka nie drążyła tematu, ale w jej głosie pobrzmiewało pytanie, którego nie zadała.
Zajmę się tym. Kiedy drzwi gabinetu zamknęły się za Anną, Michał przez dłuższą chwilę nie poruszył się. Trzymał zaproszenie w dłoni, obracając je powoli między palcami, aż w końcu odłożył je na miejsce i zamknął pudełko. Nie myślał o Aleksandrze od lat, a przynajmniej wolał to sobie wmawiać. Sześć lat temu był nikim. Młodym programistą z ambicjami, ale bez pieniędzy i wpływów. Aleksandra była wtedy studentką medycyny, zdyscyplinowaną, praktyczną, ułożoną. Kochał ją, ale ona widziała w nim coś, czego sam jeszcze nie rozumiał. Człowieka, który był gotów poświęcić wszystko dla sukcesu. Ich ostatnia rozmowa ciążyła mu na wspomnieniach, choć nigdy by się do tego nie przyznał. Michał, ja nie mogę tak dłużej, powiedziała, stojąc w progu jego ciasnego mieszkania. Ty nie masz dla mnie czasu. Nie masz dla nas czasu. To tymczasowe, odpowiedział, nawet nie odrywając wzroku od ekranu laptopa. Nie, Michał, to nie jest tymczasowe. To jest twoje życie, a ja... ja nie mogę być na drugim miejscu. Przez chwilę panowała cisza. Musisz wybrać, powiedziała w końcu. Albo ja, albo twoja praca. Nie odpowiedział od razu, ale już wtedy wiedziała. Wyszeptała żegnaj i odeszła. Nie zatrzymał jej, nie tego dnia, nie żadnego innego. Teraz był tu, gdzie chciał być. Na okładkach magazynów, na ustach ludzi w świecie biznesu, a ona? Nie miał pojęcia. Telefon zawibrował na biurku. Powiadomienie. Forbes. Imperium Nowickiego. Jak jeden człowiek zrewolucjonizował branżę technologiczną. Przewinął ekran, nie zamierzając czytać artykułu, ale jego palce zatrzymały się na jednej z fotografii. Stare zdjęcie. Aleksandra śmiejąca się na ławce w parku, z rozwianymi włosami i tym błyskiem w oku, którego nie widział u nikogo od lat. Bez wahania nacisnął usuń. Przeszłość była przeszłością, ale wciąż wracała. Aleksandra wertowała dokumentację medyczną w swoim gabinecie, kiedy jej sekretarka Marcia położyła na biurku elegancką kopertę. Przyniósł to kurier. Miał przekazać osobiście. Nie musiała patrzeć na logo, żeby wiedzieć, od kogo jest. Nowicki Tech. Serce zaczęło bić szybciej. Otworzyła kopertę powoli, jakby spodziewała się, że zawartość może eksplodować w jej dłoniach. Michał Nowicki i Natalia Kowalczyk mają zaszczyt zaprosić, zacisnęła palce na papierze. Telefon zadzwonił. Aleksandra, widziałaś Forbesa? Głos Kingi, jej najlepszej przyjaciółki, był napięty. Zgadnij, kto jest na okładce. Aleksandra nie odpowiedziała od razu. Wpatrywała się w złote litery, jakby te kilka słów mogło zmienić jej życie. Michał Nowicki.
Po drugiej stronie zapadła cisza. On, on nie wie, prawda? Aleksandra zamknęła oczy, a w jej głowie rozbrzmiało echo śmiechu dzieci dobiegające z salonu. W domu czekały na nią trzy pary dziecięcych oczu. Nie, Kinga. On nie wie. Wnętrze winnicy tonęło w elegancji i przepychu, który Michał zaplanował z matematyczną precyzją. Każdy detal, od starannie dobranych kwiatowych kompozycji na śnieżno-białych obrusach po subtelne światło kryształowych żyrandoli, miał tworzyć atmosferę niedostępnego dla zwykłych ludzi luksusu. W powietrzu unosił się delikatny zapach wyselekcjonowanych win i najdroższych perfum, a przyciszone rozmowy mieszały się z dźwiękami smyczkowego kwartetu grającego w tle. To nie było zwykłe przyjęcie. To była demonstracja siły. Michał przechadzał się między gośćmi z uśmiechem człowieka, który nie tylko zna swoją wartość, ale też doskonale wie, że wszyscy inni są jej świadomi. Każde uściśnięcie dłoni, każdy uprzejmy ukłon był częścią gry, którą prowadził od lat. Wokół niego znajdowali się najważniejsi ludzie w kraju – politycy, magnaci finansowi, artyści i celebryci. To była elita i on był jej częścią. Natalia szła u jego boku, promieniejąc perfekcją. W sukni szytej na miarę, z nienagannie ułożonymi włosami i delikatnym, wyćwiczonym uśmiechem, była idealnym dodatkiem do tego wieczoru. Zawsze wiedziała, jak się zachować, jakie słowa wypowiedzieć, jak spojrzeć, by wzbudzić podziw. Ale to nie ona była powodem, dla którego serce Michała biło szybciej. Aleksandra miała tu być. Nie miał pewności, czy przyjdzie. Nie wiedział nawet, czy otworzyła zaproszenie, czy może od razu je wyrzuciła. A jednak podświadomie czekał. Jeśli się pojawi, jeśli stanie wśród tych wszystkich ludzi, to znaczy, że zobaczy. Zobaczy jego świat, jego sukces, jego triumf i wtedy zrozumie, co straciła. Rozmowy wokół niego zaczęły cichnąć. Najpierw ledwo zauważalnie. Subtelna zmiana w tonie głosów, nieco wolniejsze ruchy ludzi, spojrzenia odwracające się w jednym kierunku. A potem zapadła cisza. Michał poczuł napięcie w powietrzu, zanim jeszcze się odwrócił. Spojrzenia wszystkich skierowane były ku wejściu. Podążył za nimi wzrokiem i wtedy ją zobaczył. Aleksandra stała w drzwiach. Nie zmieniła się tak bardzo, jak się spodziewał. Może jej rysy stały się ostrzejsze, może oczy miały w sobie więcej cienia niż dawniej, ale nadal była tą samą kobietą. Tą, którą kiedyś znał do bólu, a której teraz nie potrafił odczytać. Ale nie była sama. Obok niej stało troje dzieci, chłopców. Nie musiał się przyglądać, by zrozumieć. Czas zwolnił, a w uszach Michała rozbrzmiało przyspieszone bicie własnego serca.
Byli jak odbicia jego samego. Trójka chłopców o tych samych oczach, o tym samym spojrzeniu, które widział co rano w lustrze. Te same rysy twarzy, ten sam kształt ust, ta sama linia brwi. Krew odpłynęła mu z twarzy. Palce Natalii, dotąd delikatnie opierające się na jego ramieniu, zacisnęły się mocniej. Michał. Jej głos był napięty, drżący, niemal błagalny. Kim są te dzieci? Nie odpowiedział. Nie mógł. Nie wiedział jak. Aleksandra stała wyprostowana, patrząc na niego z niewzruszonym spokojem. W jej oczach nie było strachu ani niepewności. Nie było też wyrzutu. Była tu, żeby on zobaczył. I właśnie to się stało. Jego własna zemsta. Obróciła się przeciwko niemu. W gabinecie Nowicki Tech panowała cisza, przerywana jedynie cichym brzęczeniem monitora. Michał siedział nieruchomo przy biurku, patrząc na ekran, choć jego wzrok zdawał się przenikać przez cyfrowe znaki, jakby szukał czegoś, czego tam nie było. Pliki e-maili przewijały się przed jego oczami. Wiadomości archiwalne, usunięte konwersacje, zapomniane kontakty, a potem to znalazł. Wiadomość od Aleksandry, nie jedną, kilka. Serce ścisnęło mu się w piersi, kiedy otwierał każdą z nich. Pierwsza była krótka, ostrożna. Michał, musimy porozmawiać, to ważne. Kolejne były bardziej stanowcze. Nie chodzi o mnie. Chodzi o coś, co powinieneś wiedzieć. A potem ostatnia, wysłana kilka miesięcy po pierwszej. Skoro nie odpowiadasz, to znaczy, że podjąłeś decyzję, więc i ja muszę podjąć swoją. Żegnaj, Michał. Czytał te słowa raz za razem, nie dowierzając, że nigdy ich wcześniej nie widział. Jak to możliwe? Jak mógł przeoczyć coś takiego? Zaczął przeszukiwać system, szukając jakiegokolwiek śladu tych wiadomości w swoim głównym folderze. Nie było ich tam. Wszystkie zostały przekierowane, zablokowane, ukryte. Ktoś to zrobił. Jego dłonie zacisnęły się na krawędzi biurka, gdy wreszcie zrozumiał. Beata Milewska, jego prawa ręka, jego mentorka, kobieta, której ufał bardziej niż komukolwiek. To ona przechwyciła te wiadomości. To ona ukryła przed nim prawdę. Drzwi gabinetu otworzyły się niemal bezgłośnie, ale Michał nie musiał się odwracać. Wiedział, kto stoi w progu. Beata weszła do środka, jakby nic się nie stało. Jakby nie było to niczym więcej niż kolejnym spotkaniem biznesowym. Wiedziałaś. Jego głos był cichy, ale napięcie w powietrzu mogło przeciąć stal. Nie drgnęła nawet o milimetr. Tak, to jedno słowo, powiedziane bez cienia wahania, sprawiło, że krew zawrzała mu w żyłach. Ukrywałaś przede mną moje własne dzieci.
Nie był pewien, czy to było pytanie, czy stwierdzenie. Zrobiłam to, co było konieczne, odpowiedziała z chłodnym spokojem. Byłeś na progu stworzenia imperium. Gdyby ona wtedy wróciła, wszystko potoczyłoby się inaczej. Była w ciąży Beata. Głos Michała podniósł się, a echo jego słów odbiło się od ścian. Urodziła moje dzieci, a ja przez sześć lat nie miałem o tym pojęcia. Beata nie cofnęła się nawet o krok. Jej postawa pozostała niewzruszona, jakby od dawna przewidziała ten moment. I zostałeś jednym z najpotężniejszych ludzi w kraju. Jej ton nie był ani zimny, ani pełen wyrzutu. Był po prostu faktem. Gdybyś wiedział, podjąłbyś inną decyzję. Zrezygnowałbyś z ambicji, a ja nie mogłam na to pozwolić. Michał poczuł, jak jego dłonie zaciskają się w pięści. Nigdy wcześniej nie był tak wściekły. Nigdy nie czuł takiej furii, takiej zdrady, takiej pustki. Zabrałaś mi ich. Zabrałam ci słabość. Spojrzała mu prosto w oczy. Nie żałuję. Przez kilka długich sekund panowała absolutna cisza. Potem Michał wyprostował się i powoli, bardzo powoli skinął głową. Jesteś zwolniona. Beata nie wyglądała na zaskoczoną. Oczywiście. A potem głos Michała był teraz zimny jak lód. Spotkamy się w sądzie. Beata uniosła lekko podbródek. Jeśli to cię uspokoi. Odwróciła się i bez słowa wyszła z gabinetu, zostawiając go samego z tym, czego nie mogła już zmienić. Bo cokolwiek by zrobił, jakkolwiek by się mścił, jego dzieci istniały i nie znały go. Michał czekał przed szkołą, opierając się o samochód, z rękami wsuniętymi w kieszenie. Serce waliło mu w piersi mocniej, niż chciałby przyznać. Patrzył na duży metalowy porton, który za chwilę miał się otworzyć, wypuszczając dziesiątki dzieci wybiegających na spotkanie rodziców. Ale on czekał tylko na troje. Lukas, Gabriel i Mateusz, jego synowie. Słowo synowie wciąż wydawało mu się nierealne. Od sześciu lat żył w przekonaniu, że ma pełną kontrolę nad własnym życiem. A potem, w jednej chwili, wszystko wywróciło się do góry nogami. Porton się otworzył. Strumień dzieci w mundurkach wylewał się na chodnik, rozbiegając się w różnych kierunkach. Michał zesztywniał, szukając znajomych twarzy, i wtedy ich zobaczył. Szli powoli, ramię w ramię, niemal identyczni. Lukas, najstarszy, miał w sobie coś z jego własnej postawy. Podniesiona głowa, lekko zmarszczone brwi i spojrzenie pełne ostrożności. Gabriel, ten w środku, zdawał się bardziej ciekawski. Jego oczy skanowały otoczenie, jakby szukał odpowiedzi, której jeszcze nie znał. Mateusz, najmłodszy, miał rozluźnioną postawę, ale usta ułożone w lekkim grymasie, jakby próbował podjąć decyzję, czy warto się tym przejmować. Michał czuł, jak gardło mu się zaciska, gdy chłopcy zatrzymali się kilka kroków przed nim. Oj.
Jego głos był cichszy niż planował. Lukas skrzyżował ramiona na piersi. Ty jesteś tym panem z wesela? Michał przełknął ślinę. Tak, ale jestem też waszym ojcem. Zapadła cisza. Spojrzeli po sobie, jakby próbując się nawzajem upewnić, czy dobrze usłyszeli. To Mateusz jako pierwszy złamał milczenie. Mamo mówiła, że nasz tata mieszka bardzo daleko. Michał odetchnął głęboko. Nie wiedziałem, że istniejecie. Gdybym wiedział, byłbym tutaj dużo wcześniej. Gabriel uniósł brew. To dlaczego nie wiedziałeś? To pytanie uderzyło go jak cios w brzuch. Jak wytłumaczyć sześciolatkowi, że ktoś podjął decyzję za niego, że przez sześć lat żył w niewiedzy, podczas gdy oni rośli bez niego? Ktoś mi nie powiedział, ktoś mi was odebrał, ale teraz już wiem i chcę was poznać. Znów spojrzeli po sobie. Michał czuł, że balansuje na cienkiej linie, a każda sekunda mogła zaważyć na tym, czy dostanie szansę, czy zostanie odepchnięty. To Mateusz pierwszy przerwał ciszę. Mama mówi, że każdy zasługuje na drugą szansę. Lukas przewrócił oczami, ale nie zaprotestował. Gabriel uśmiechnął się lekko, jakby to, co powiedział Mateusz, nie było takim złym pomysłem. No dobra. Gabriel wzruszył ramionami. Ale umiesz grać w piłkę? Michał poczuł, jak coś ciężkiego schodzi mu z piersi. Uśmiechnął się po raz pierwszy od wielu dni. Możemy się przekonać razem. Kiedy chłopcy ruszyli przed siebie, Mateusz ciągnął Lukasa za rękaw, coś mu szepcząc, Gabriel machnął ręką na Michała, by poszedł za nimi. Aleksandra stała nieco dalej, obserwując wszystko w milczeniu. Nie wiedziała, czy Michał będzie dobrym ojcem, nie wiedziała, czy potrafi. Ale patrząc, jak stawia pierwszy krok w ich kierunku, wiedziała jedno – próbował. A czasem to wystarczyło, by zacząć od nowa. Zasubskrybuj kanał, aby oglądać więcej takich historii.